Główną ideą, jak zawsze, jest to, abyśmy się integrowali, abyśmy się spotykali razem i żebyśmy zobaczyli, że w takim zespole, jak tworzymy, a to są dwadzieścia cztery grupy i dwanaście placówek, e, działamy e, w dobrym, e, w dobrym celu, czyli pomagamy dzieciakom. I mm, to jest dziewiąty turniej i zauważyłam, że my już się bardzo dobrze znamy i my, my czekamy na to, żeby się spotkać i żeby tu się razem pobawić, ale myślę też, że tworzymy taką zgraną, zgraną paczkę, więc spotykamy się, żeby w tym naszym życiu było coś radosnego, miłego i przyjemnego. I ten turniej taki jest. W życiu nie zawsze wychodzi, natomiast bowling jest fantastycznym sportem. Jest dużo szans na poprawienie swojego rzutu, więc mamy dziesięć razy możemy rzucić. I to jest też taka umiejętność, uczenie umiejętności czekania, troszkę przegrywania, ale też umiejętności patrze-, znajdowania swojej pasji, bo niektórzy z tych uczniów mm, naprawdę odkrywają pasję do bowlingu właśnie tutaj i później przychodzą z rodzinami i to jest taka wartość ogromna tego turnieju, że później chcą grać i później to wchodzi im w krew i znajdują taką alternatywę do spełnia, spędzania wolnego czasu. My dbamy nie tylko o to, żeby się dobrze bawić i dobrze spędzać czas, ale też, żeby oni tutaj wszyscy mogli później też te relacje dalej kontynuować, bo robimy też inne turnieje, więc to jest jeden z kilku, jedno z kilku takich akcji, które robimy w ciągu roku, żeby mogli się spotykać. Ona naprawdę się sprawdza i to jest, myślę, że jeden z fajniejszych i radośniejszych turniejów w naszym mieście.
Nie, najważniejsza jest zabawa, to, że przyjeżdżają do nas tak naprawdę przyjaciele, którzy, z którymi znamy się od lat dosłownie, bo to jest już dziewiąta edycja. Mamy zaprzyjaźnione placówki w tym roku. Dołączyła też do nas kolejna nowa placówka z Białegostoku, zespół szkół numer szesnaście. Także dla nich to jest pierwszy raz. Tak, to jest sport, który po pierwsze daje mnóstwo radości, który, w którym mogą grać wszystkie osoby z różnoraką niepełnosprawnością. Także to jest taka integracja i poziom zadowolenia, który towarzyszy wszystkim. Drużyny i placówki co roku sami do nas dzwonią, kiedy odbędzie się turniej, czekają na ten turniej, więc myślę, że to jest taka, taki dowód na to, że robimy fajną robotę, że to daje dzieciakom radość. I chyba to, że oni do nas wracają. To myślę, że jest taki największy nasz sukces.